Hejo, witam Was wszystkich w świątecznym konkursie. Konkurs odbywa się co roku za podziękowaniem, że wytrzymaliście ze mnie ten rok. E, Konkurs będzie ogłaszany na moim Instagramie i TikToku, a trzy pierwsze miejsca dostaną... Pierwsze miejsce dostanie takiego pięknego owczarka niemieckiego razem z trzema dodatkami: kostką, ciastkami i herbatką. Drugie miejsce dostanie takiego pieska pasterskiego z kostką i małym miniaturowym bubble tea. A trzecie miejsce dostanie takiego małego, taką małą pandę z ręcznie robionym naszyjnikiem. Osoba, jedna osoba, która dostanie ode mnie wyróżnienie, zostanie jej wysłany list, pisemny list z podziękowaniami za udział w konkursie. Przejdźmy teraz do zasad i tego, co macie zrobić na ten konkurs. Rzeczą, którą macie zrobić na ten konkurs, jest rysunek zwykły, taki na kartce, lub w, na telefonie, laptopie, czymkolwiek tam rysujecie, w Ibis Paincie lub czymś takim. <clears throat> Pracę na konkurs wysyłacie do dwudziestego grudnia, dajmy na to do piętnastej. Pracę na konkurs możecie mi wysyłać na e-mail, który jest podpięty w komentarzu, lub na Instagrama, który wyświetla Wam się tutaj. Byłabym wdzięczna, jeżeli byście udostępniali ten konkurs, ten film do swoich znajomych na jakichś grupkach, lecz też tam będę o tym pisać. Byłabym bardzo wdzięczna. Pa, pa, czekam na zgłoszenia.